Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was serdecznie witam. Kolejny tydzień naszego życia. Chcemy się uśmiechnąć do Boga, podnieść oczy, uciesz się tym, że żyjesz, że Duch Święty nas ogarnia. I dzisiaj mamy święto Katarzyny Sieneńskiej, patronki Europy, potężnej kobiety, która w mocy Ducha Świętego robiła wielkie rzeczy. Najpierw poczytajmy Ewangelię, żeby to odnieść i do siebie, i, i zobaczyć też jej działalność. Jezus powiedział: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Są rzeczy, które są zakryte dla naszych oczu, a komuś innemu, znowu dla kogoś innego są odkryte. I tak Katarzyna ze Sieny miała wgląd w głębie tego, co Bóg czyni i mówiła o tym papieżowi, biskupom, pisała konkretne listy, odważnie działała, była jak, jak Duch Święty działający. Przez niego Duch, przez nią Duch Święty przychodził w swojej mocy i mówił kapłanom, właśnie przez kobietę. Mówił biskupom, hierarchom kościelnym, przez kobietę otwierał oczy, żeby coś widzieli. To jest tak, jak często chyba macie takie w domu sytuację, że mąż otwiera lodówkę i nie ma, nie widzi. Przychodzi żona i się okazuje, że jest. Albo dziecko otwiera lodówkę, mówi: mamo, nie mogę znaleźć. No, a mama mówi, ale jest. No i przy, przychodzi i pokazuje. I rzeczywiście stoi. I jak to było możliwe, żeby wcześniej tego nie zauważyć? Przecież stało na wierzchu. Ale stoi, a nie widzę. I tak samo jest w życiu duchowym. Ta żona przy lodówce, czy mama, to jest właśnie Duch Święty, który nam pokazuje, że oczy nagle widzą. To jest tak jak uczniowie do Emaus, uczniowie w wieczerniku. Nie rozumieli, nie widzieli, a w pewnym momencie pod wpływem łaski zaczynam rozumieć, no tak, jak to się dzieje, że nie widziałem przed chwilą. Czasami mamy takie rysunki, na których jest ukryty coś ukrytego i w momencie, jak już dopiero jak to zauważymy, ktoś nam podpowie albo sami coś zrobimy, że to zauważymy, to potem jest ciężko przestawić oczy znowu tak, żebyśmy nie widzieli. Ale dokładnie tak jest z prawdami duchowymi. To tak wygląda. Duch Święty, gdy oświeci, to potem się pytamy, jak ja mogłem tego nie rozumieć? Jak ja mogłem tego nie widzieć? Przecież to Duch Boży teraz tchnął i, i się wszystko inne wydaje. I o, takiego, o, o to działanie Ducha prosi, potrzebujemy prosić. Tylko żeby to się stało, to słyszymy w Ewangelii, Prostego serca, bo to jest zakryte przed mądrymi i roztropnymi. Tam, gdzie próbuję wszystko wytłumaczyć, trzeba tłumaczyć. Ale tam, gdzie wchodzę nie w działanie Boże, tylko w spekulacje ludzkie, okej, ile można, tyle można. Natomiast jest tchnienie Boże. Jest to doświadczenie, teraz widzę, teraz poznałem. I otwieraj się na takie działanie ducha, na takie rozumienie różnych spraw, które od razu daje pokój, rozumienie spraw, które prowadzi nas ku spotkaniu z Bogiem i ku wierności Bogu. Błogosławię Wam na rozważenie tej Ewangelii, na zobaczenie, jak Duch Boży działa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękny dzień, bądźcie cali w mocy Bożej. Zachęcam do modlitwy teledyskiem Mocnych w Duchu. Tutaj możemy kliknąć poniżej. I kto z Was jeszcze nie jest patronem Mocnych w Duchu, kto nie wspiera ewangelizacji, którą prowadzimy, to bardzo zachęcam, żeby też tutaj kliknąć i bądźcie naszymi patronami. Bądźcie tymi, dzięki którym to wszystko się dzieje, dobro, które Mocni w Duchu tworzą. Do zobaczenia z Panem Bogiem.